Panowie, dzisiaj zagramy w Among Us z troszeczkę innymi zasadami, ponieważ ostatnio trochę był problem z tym, że wszyscy zaczęliśmy się teamować i już tak dobrze znamy tę grę na pamięć, że musimy trochę zmienić sposób, jak gramy. Pierwszą nową zasadą jest to, że głównym zadaniem crewmate'ów nie jest znalezienie impostora, tylko wykonanie swoich wszystkich zadań. Oczywiście jak robimy zadania, patrzymy sobie nawzajem na total taski, no bo wiadomo, że ktoś przy nas stoi, ale nie, ro- nie robimy takiej sytuacji, że jest jedna osoba, która łazi za drugą i tylko patrzy się na to, aż ktoś wykonuje taski, tylko nie.
Mhm.
Wszyscy robimy swoje taski i dopiero jak skończymy taski, to łazimy za innych, żeby sprawdzać ich total taski, ale tak naszym głównym zadaniem jest wykonywanie tasków. Oczywiście, jeżeli sytuacja jest przewalona, impostorzy naprawdę mocno wygrywają, no to wtedy można złamać tą zasadę, ale to wiecie, to fluid już będzie.
Mhm.
Po drugie, obserwacja publicznych zachowań, takich jak wyrzucanie śmieci, skanowanie się i inne, to jest nasza rzecz prywatna. Zachowujemy ją dla siebie, że zaobserwowaliśmy, że ktoś się zeskanował i ponownie używamy dopiero w ostateczności tego, że widzieliśmy coś takiego, że ktoś to zrobił. Zamiast tego proszę używajmy określenia na zasadzie, że ja na przykład diabłowi bardzo ufam, całkowicie mu ufam, mam do niego całkowite zaufanie, inne takie słowa, ale nie mówmy wprost, ponieważ to mega szybko eliminuje winnych i niewinnych i bardzo łatwo można wytypować impostorów.
Pingwin po... Mhm.
Po trzecie, e, dalej cały czas szanujemy życie, ponieważ no, życie jest ważne, ostatnio nam dobrze szło. No i ostatnia zasada, nieodzywanie się nie jest wystarczające, żeby kogoś zabić za to.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, że Zaha powinien być jakby prowadzącym, jeżeli chodzi o rozmowę i
A mi się kartka skończyła.
No i witam.
te, wtedy daje głos.
No i witam.
Nie musicie dwa razy prosić, z wielką chęcią.
No i witam, dzień dobry. Impostor pierwszy. I tutaj już widać bardzo fajną rzecz. Okej. Jak coś, ja czekam w tym medbayu, czy ktoś tutaj podejdzie. Od razu. W sensie, wiecie, Torek zabił Bladiego i teraz po prostu ja w tym momencie bronię ciało, bo wiem, że Torek ma, wiecie... Wiem, jak to wygląda. No też to nie ukrywam, że no chciałbym tego, chciałbym, nie chciałbym, żeby ta gra za szybko się skończyła. Generalnie e, to jest bardziej taktyka, Jezu święty, przepraszam, jest za, za, jest za bardzo free. E, w ten sposób, okej, fantastico. E, generalnie e, moja taktyka na całą tą grę jest taka, e, ciężko ją zrobić bez komunikacji z drugą osobą, aczkolwiek e, no nie będę ukrywał, że nie będę ukrywał, że moja taktyka jest taka po prostu, żeby zabijać ludzi plus minus w jednym miejscu i cały czas to bronić. W sensie w moim przypadku bardzo bym chciał, żeby właśnie tutaj zablokować kafeterię w moim przypadku. Tu sobie idzie Toruś. No i zobaczcie, w tym momencie tak jakby bronimy tylko i wyłącznie lewej strony. Jeżeli nie będziemy wiedzieć, kto jest obok, w sensie jeżeli będziemy widzieć pojedyncze jednostki, no to w tym momencie mamy tak jakby wszystko potwierdzone.
Masno, nie?
Dziękuję bardzo, Kasiulka. Torek zabił kolejną osobę w ogóle. Ej, super. Super, super, super. Ja tutaj też zabijam kolejną osobę, robię szybki sabotaż. No i w tym momencie nie żyją już cztery osoby, nie? To jest po prostu tak perfekcyjnie zrobione, że zobaczcie, co się dzieje. Ja w tym momencie wchodzę tutaj do Wenta. No i już mamy cztery osoby zabite. Nie wiem, wydaje mi się, że Torek siedzi na kamerach. Miał, jakby miał strzelać, tak bym chyba obstawiał.
No ale wiecie jak jest, no cztery osoby już nie żyją, wszystkie są po tej stronie mapy i stoi tu Mandzio.
Dzień dobry.
Witamy, witamy.
Dobrze. Szanowni Państwo, mamy, uwaga,
Dzień dobry.
Cztery,
Wow!
mamy cztery
cztery
O wow.
trupy.
osoby.
Ja znalazłem trupa Bladiego w medycznym.
<clears throat> Mogą nam poczekać.
Mm,
Ojej.
Med- kiedy znalazłeś trupa Bladiego w medycznym, Zaha?
przed chwilą.
Widziałem na kamerach, jak Nexe przed sekundą wychodził z medycznego.
Okej. A mhm. czemu nie powiedziałeś, że widziałeś na kamerach, jak ja wchodziłem do medycznego?
Widziałem dopiero później, jak biegałeś za Nexe. Nie widziałem, jak wchodziłeś do medycznego z nim.
Mandzio, nie biegałem w ogóle za Nexe.
Ter- teraz przebiegałeś na górze tam.
Nie, widzia nie widziałem Zachy ani razu w tej grze.
Zaha, bo tak miałem takie obvious, że z swoich, z tego co powiedziałeś, wyszło to, że to jest Nexe, a teraz zaczynam questionować to. <laughs>
No rozumiem. Natomiast ja nie widziałem się z Nexe ani razu, a nie
Prawda.
Ale w sensie ja widziałem, że ty pobiegłeś.
wiem, jak mogłeś widzieć Nexe wbiegającego do Medbaya.
Nie, widziałem, że pobiegłeś, okej. Widzi... No widziałem, widziałem go wybiegającego z medbaya, nie wbiegającego do.
Okej.
I później ja widziałem, że ty biegłeś w jego kierunku. Być może się nie widzieliście, bo wizja, ale ja na kamerach widziałem.
Dobrze, Nexe, czy to prawda, że wybiegałeś z Medbaya?
Eee, generalnie sytuacja wyglądała tak, że wyszedłem, znaczy wszedłem z kafeterii, znaczy po, byłem w kafeterii, poszedłem do medbaya, zobaczyć, czy ktoś tam jest, nie zobaczyłem nikogo, no i po, poszedłem dalej.
Okej.
Mhm.
Mhm.
Czyli Mandzio mógł cię widzieć wbiegającego do Medbaya i tam nie
Nie wiem, możliwe.
Nie, wybiegającego.
widziałeś trup Bladiego.
Nie widziałem go wbiegającego, widziałem, że wybiegał.
Teoretycznie Mandzio równie dobrze po prostu mógł zauważyć, jak Nexe wbiega i potem użyć po prostu, po prostu przejścia dolnego do Medbaya i znowu być przy kamerach potem ponownie, nie?
Nie wiedziałem, że wbiega.
Kurde, chyba F.
Nie wiedziałem, że wbiega. Widziałem, że wybiega.
Chyba F, ale Toruś może
Nie widziałem, że wchodzi,
A, okej.
ograć.
wiedziałem, że wybiega. Nie widziałem, że wbiega do środka.
Okej. Okay. Ja bym chciał powiedzieć, że ogólnie ja bardzo ufam Yoshiemu i nawet mógłbym wyjść za mąż po prostu tutaj za Yoshiego.
Ja również tobie. O nie, nie, nie,
No okej, okej.
Więc zapraszam wszystkich na
nie.
O,
Nie, nie, nie,
ślub, jeśli uda nam się przeżyć.
Kappa Pride.
przepraszam, nie, nie, nie.
Jeśli uda nam się przeżyć, to zapraszam bardzo na ślub z Yoshim.
Chyba F.
E, więc no, ja, ja chodziłem z nim za rączkę
Ale to, to jest dobra pierwsza runda,
Czy ktoś
przez cały czas, pięknie.
Torek ma...
może dać jakiekolwiek e, alibi za Nexe, że ktoś ma powody, żeby ufać Nexe jakkolwiek, czy nikt nie ma za bardzo powodu, żeby mu ufać?
Znaczy, zupełnie szczerze, Mandzio, jesteś pierwszą osobą, którą y, minąłem w tej grze. W sensie po prostu biegałem sobie i nikogo...
Żywą.
Mhm.
No tak.
<laughs> Żywą.
Ja wcześniej, ja wcześniej, słuchajcie, jeszcze wcześniej były zamknięte drzwi w kafeterii, jak się otworzyły drzwi, ja poszedłem do tej kafeterii i ja wtedy Torka znalazłem w kafeterii, e, nad stołem obrad z lewej strony był.
<laughs> Jakąkolwiek.
Tak, byłem tam, bo wracałem sobie. Byłem.
Skąd wracałeś, Torek?
Byłem na początku jeszcze w elektrycznym, robiłem kabelki, potem byłem w adminie jeszcze kartę i
Mhm.
Kurde, no wytypują mnie, no nie mam jak tego bronić.
potem biegałem po prostu za kimś, żeby kogoś po prostu być z kimś przez chwilę.
Mandzio, powiedz mi w ogóle, jak sytuacja na kamerach wyglądała na dole gdzieś przy elektrowni?
Nie mam jak tego bronić, ale to jest dobra pierwsza runda.
Czy tam ktoś widziałeś kogoś, bo ja, ja, ja mijałem się z blaszką przy, ja się mijałem z blaszką przy i potem...
Nie widziałem, nie, nie, kamery, nie ma kamer w elektrowni. Panowie, obawiam się, że musimy zagłosować. Zostało dziesięć sekund, jak nie wyeliminujemy impostora, może być ciężko.
A ja skipuję.
Ja
Nie wiem, no ja nikogo nie
Nie,
głosuję na Nexę.
widziałem.
ja głosuję na Nexe.
Ja głosuję na Nexe.
Kurde, te wenty trochę stinki były. <laughs>
Aj.
Nie no, no właśnie, no, zabiłem Blaszkę i no, no
Okej. Dobra.
Kurde, no. No nie, kurde, ja nie wiem, ja nie wiem, kiedy on tu wszedł. Jak on tutaj w ogóle wszedł? W sensie, jak, jak Mandzio to zrobił? Logicznie, że patrzcie, on przeszedł tutaj, tu był Blaszka, tu było kolejne ciało, tu, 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 tu było kolejne ciało. Jakim prawem on się tutaj znalazł, nie znajdując żadnego ciała? To jest coś, czego nie rozumiem. Jak to jest w ogóle możliwe w tym przypadku? Czekajcie, no sabotuję sobie tlen. Chłopy sobie jakieś zadanka robią. Żyją tylko cztery osoby, Torek tutaj może pokminić ładnie. Mam nadzieję, że Toruś ogarnie. No Szymek tutaj zrobił. siedemnaście sekund zostało. Biegnie Szymek. Jeżeli Torek tutaj podejdzie, zabije Szymka, to jest koniec gry. No niestety Toruś tego nie zrobi. Kurde. Kurde, kurde. No tutaj ej, brakuje mi tak bardzo komunikacji głosowej między y, impostorami w tej grze. Taki voice chat impostorów, że to nie mam pytań, naprawdę. <clears throat> W sensie to by było tak perfekcyjne, okej. No moim zdaniem Torek sobie tutaj biegnie. Kurde, jakby mu to jakoś pomóc? Tu jest Zaha. Okej. No, że tak to powiem... Że tak to powiem, zablokuję po prostu drzwi. Z jednej i z drugiej strony. Torek niech tutaj pobejtuje. Torek musi zabić dwie osoby jeszcze i ta gra się kończy w tamtym momencie. Nie wiem, czy cooldown zszedł. Wydaje mi się, że nie. <clears throat> No wydaje mi się, że... A tu jeszcze Szymek jest. No tu w tym przypadku nie ma opcji. Dobra, Toruś. Kurczaki. No jest źle. Mogłem zamknąć śluzy najpierw. Hmm. Jest i Mandzio. Kill vent, kill vent, kill vent, kill vent. Kurde, no nie, miał szansę Torek. Słabo, bardzo słabo. Hmm. Nie wiem, jak mu pomóc, zupełnie szczerze. Czy kafeteria jest zablokowana ze storage'em, czy nie? Odblokowane, odblokowane, tutaj nikt nie wszedł. Jakbym wziął tutaj i tutaj i wziął o dwa potem do tego. Kurde! No nie wiem, Torek musi to bardzo dobrze rozegrać, no bo to jest... Hmm. No i dobra, no ale w tym momencie odpadło mi to.
Nie, nie mogę tego użyć w ogóle. Okej, otworzyło się. I dalej nie mogę użyć tlenu. Okej, emergency meeting.
E, Witam serdecznie. E, byłem na kamerach i na moich oczach Torek e, pociął Mandziowi piękną buzię niestety.
Ja właśnie powiem ci, że niestety zauważyłem, właśnie biegłem do admin roomu i tam znalazłem ciało Zachy, które też chciałem zgłosić, ale było
No nie, F.
Mhm.
za daleko ode mnie. Więc myślę, że skoro y, słuchaj, przed nami piękne
My sobie ufamy, my sobie
Koniec.
małżeństwo, to myślę, że przeżyjmy sobie razem na statku po prostu.
Tak, tak.
Co ty powiesz na takie piękne życie?
No, też mi się wydaje, że Ciężko będzie.
Co to, Co, ale co, że kamery?
Dobra. Tak, jedynie co to można udzielić ślubu, a potem możesz uciekać sobie.
No tak, no. No to Torek, decyzja.
Albo udzielasz czy nie udzielasz?
Udzielasz czy wolisz się ulotnić?
Y, małżeństwa?
Tak, tak, tak.
Y, a czy jeden kocha drugiego?
O,
Jezu!
Bo to jest podejrzane, powiedziałbym szczerze.
Za dużo pytań, Torek, wydaje mi się, wiesz? Za dużo, za dużo pytań.
Torek, za dużo gadasz.
No, skipnął.
Znaczy, no, Toruś walnąłeś tak na kamerze idealnie.
Bo ja nie byłem pewien. Nie, no zrąbałem, wiem, no. Zrąbałem, zrąbałem.
Ej, Powiem wam, że od razu- Nie wiem, czy się zgodzicie, ale od razu czuję vibe, że jest dużo cięższa gra.
No ja też zrąbałem tym, med... znaczy tym wentem.
Tak.
Od razu.
Tak, ale druga rzecz, trzeba zwiększyć cooldown na killa, mi się wydaje.
Chyba tak, tak, Cooldown, większy cooldown.
Tak, tak.
Cooldown.
Nie, ja, ja, zapomnia, ja zapomniałem go zmie- zwiększyć.
I tak daj na minutę, ja bym dał naprawdę duży cooldown przy czymś takim.
Cześć, chłopaki.
Hello.
Siema, Ewron.
Elo, elo.
Nie, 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 dałbym- Dałem czterdzieści sekund, ale zwiększam jeszcze crewmate'owi wizję na zero i pół.
Ja bym powiedział, że nawet takie R P trochę większe.
Bo to jest fajne, jeżeli crewmate'i mają naprawdę malutką wizję.
Zmniejszasz. Aha.
Tak, na zero i pół.
Ojej.
E, już ci, już ci wysyłam kod.
Kurde, to będzie ultra ciężko crewmate'om teraz wygrać.
Ciężko będzie strasznie, no.
Dobra, dobra. E, Ewron, e, ty czytałeś te,
Znaczy, Znaczy-
Już, już wbijam.
ty czytałeś te wszystkie zasady, nie muszę ci powtarzać.
Tak, tak, czytałem, czytałem, czytałem.
Znaczy, Tak szczerze na dwóch, w sensie na dwóch jest jeszcze w miarę tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt bym powiedział.
No to dobra.
No.
Bo na przykład, i Mandzio mnie zastanawia tylko jedna rzecz w tamtej rundzie. Jakim prawem wszystkie ciała, które były w pierwszej rundzie, czyli cztery, były po lewej stronie, a ty dostałeś się do kamer nie widząc żadnego? Jak ty to zrobiłeś?
Żadnego absolutnie. Ja nie wiem, gdzie były, bo poszedłem górą. Poszedłem...
Blaszka był, za, ba, Blaszka był zabity w ogóle przed, w, na kamerach. Eee, Miki został... Za...
Na, w kamerowym był?
Nie, Blaszka był zabity na kamerach na dole, tam obok storage'a.
Ja, Tym, po lewej
Ja nie byłem przy storage'u.
Miki, Miki został zabity w elektrycznym, Bladi został
stronie,
Nie byłem w elektrycznym.
zabity w Medbayu, e, a Diabeł został zabity w reaktorze.
Nie, nie byłem w Medbayu.
No ja
Nie byłem w reaktorze!
No to jak ty się tam, jak ty się tam dostałeś, stary?
Ominąłem te wszystkie miejsca.
Nie rozumiem tego.
Nexe, oddasz fioletowy?
Poszedłem, poszedłem górą na...
Nie.
Nexe zapłacił suba za ten fioletowy.
Nexe
Nexe zapłacił za fioletowy.
Rozumiem, A,
Wiesz co?
A może niebieski chcesz, Ewron?
Znaczy, wiesz co, Nexe? Znaczy Nexe, wiesz co, to jest kwestia tego, że my mieliśmy tego, mały zasięg widzenia też strasznie.
Radę.
Teraz jeszcze mniejszy będzie.
Tradę, tradę.
Bo ja chciałem czerwone, więc wszystko się zgadza elegancko.
Dobrze, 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 dobrze.
Nie wiem, pięć sekund zabrakło wtedy Mandzio, żebym się zabił.
No.
Nie, ale szczerze, y, trzeba cooldown dać, bo jeżeli my z Nexe ogarnęliśmy to tak, że praktycznie...
O, jest na czterdzieści, mogę, wiecie, to ja zwiększę na czterdzieści pięć, skoro jest mniejsza wizja jeszcze, bo jest jeszcze
Tak, nie, ten cooldown teraz był za krótki.
No,
ciężej.
No,
Dobra.
Ale widziałem, ale wiecie co, widziałem, że bawiliście się drzwiami i tak dalej, fajnie, fajnie. Widać, że teraz jest na to pole do
Nie, drzwi to przesada, no.
Ja, ja się drzwiami bawiłem.
To, to, no.
Drzwi to były przesada, drzwi zamknęli, co jest?
Ja próbowałem wyłączyć światło, ale trochę nie się dało.
Nie, nie drzwi, drzwi to
Oj.
Ale drzwi, żeby zamykać? Ja pierdzielę.
Dobra, okej, dzisiaj jest jakiś dzień impostora chyba. Dobra, to mi się podoba. A czemu ja już <laughs> jestem w tym miejscu, to jest dobre pytanie swoją drogą. Dzień dobry, panie Blaszko, dzień dobry. Tu nie było jak coś. Robię elo. No to ciało zostanie bardzo szybko. Mam wrażenie rozpoznane, dlatego łączę światła. Jak coś mnie tu nie było. W sensie to ciało jest w takim miejscu, że raczej nikt mnie nie może podejrzewać. Siema Szymuś. Witam, dzień dobry. Yy. Okej, naprawione. No idziemy z zahaczajką. Zahaczajką, by the way. Dobra, miałem iść robić swoje zadania. Zapomniałem. Nie chcę tutaj power gamingować w żaden sposób. Więc pójdę sobie robić swoje zadania. Siema Yoshi, witam. Tam daradam dam dam daradam dam dam daradam dam dam. Dobra, kill cooldown się zmniejszył. Tutaj idzie ewron, idzie Bloody. Ewron znowu obok kogoś chodzi w ogóle. Dobra, miałem nie sprawdzać. Miałem nie sprawdzać, gdzieś patrzy kamery, więc no, że tak to powiem, tak się nie da. No tutaj kamerek nie ma, nie? Tutaj kamer nie ma. Nie wiem, współczuję trochę. Okej, w ten sposób. Kurde, ale nie było mnie widać. <clears throat>
Okej, dobra.
Dzień dobry, panowie.
Ewron, znalazłeś ciało diabeła, tak?
O, wow.
Tak, tak, tak.
Nie, nie widział mnie raczej.
Znalazłem ciało diabeła. Znalazłem ciało diabeła mm, przy działkach, czyli jak idziesz się od,
Opowiedz, jak to się stało?
Przy działkach, no teraz biegałem.
od spawnu w prawo, prawda?
Mhm.
Mhm.
Problem jest w tym, że mm, można, mogę to chyba powiedzieć, że razem z diabłem robiłem działka, potem poszliśmy na dół, w prawo, robić te takie konsolki, tam są takie konsolki po prawej,
Mhm.
Mm.
yy, i stał mhm. obok nas Nexe, oczywiście nie obwiniam go, ale stał obok nas Nexe i potem, i potem, i nie, nie, że się trzymaliśmy siebie, ale razem odbiegliśmy w lewo i teraz diabeł poszedł do góry, ja zrobiłem liście po lewej w O dwa i
Ja byłem tam, ale poszedłem, byłem w Medbayu, jak zwołałeś tego. Powiedziałem, że w Medbayu, bo tam było ciało, którego nikt nie znalazł, więc to jest free.
Mhm.
kończąc liście poszedłem na górę i było ciało. No jedyne, kogo widziałem, to Nexe tak naprawdę, który obserwował mnie i diabeła i ja się odbiłem od diabeła.
Mhm.
Wiesz, wiesz co?
Więc troszeczkę stinky cheese, oczywiście nie tyle, żeby eliminować, oczywiście, ale po prostu mówię, kogo widziałem.
Eee, ja ci powiem, jak to wyglądało.
Mhm.
W sensie, ja miałem stare nawyki z tego. Chciałem zobaczyć, czy wy jesteście czyści, a potem mi się przypomniało, że nie mogę. <laughs> I stwierdziłem, że od was pójdę, no i poszedłem do Medbaya. Tam miałem questa do zrobienia, no i zgłosiłem ciało akurat wtedy.
Ja widziałem dziwną sytuację, że byłem z Torkiem przy administracyjnym i w momencie jak wyszedłem w dół, żeby zrobić kabelki, to mi się przy, tuż za moimi plecami się zamknęły drzwi i tam jeszcze widziałem na dole ktoś był.
Mhm.
Na dole od administracyjnego również się zamknęły drzwi po prawej stronie i czy ta osoba mogła powiedzieć, kto to był tam, bo nie mogłem zobaczyć jego koloru.
Mm.
O, trzeba też naci- mieć nacisk na to, że aż trzy osoby zginęły.
Nikt nie chce się...
Dobra, no to jeżeli, jeżeli nikt nie mówi, to znaczy, że ta osoba, która tam była, została zamordowana.
E,
E, to mógł zrobić Torek, ale mógł też tego nie zrobić, ale skoro Nexe był po prawej stronie i wyszedł na górze, to możliwe, że to Nexe zabił tam na dole.
W sensie, ja byłem na górze mapy.
e, ja...
Eee, w momencie, kiedy ciało zostało znalezione, ja byłem w medbayu.
No ja jak ciało było znalezione, to dosłownie chciałem też zreportować, bo byłem naprzeciwko Ewrona.
E,
Wbiegałem wtedy z tego, z sali ze stołem.
Mandzio, a powiedz mi, jak, jak ty biegłeś, to się za
Tak?
Okej, to jest alibi.
tobą zamknęły drzwi i
W miarę.
Równiutko ja przebiegłem.
ciało gdzie było?
Ja nie znalazłem ciała. Ja tylko mówię, że ktoś był po prawej, po prawym dole, na dole, po
e,
Kurde, Mandzio za dużo gada.
prawej również za zamkniętymi drzwiami ktoś był, ale nie mógł przejść.
Idę go zabić w następnej rundzie, jak przeżyję.
I ta, ta osoba się teraz nie odzywa i się nie zgłasza, zatem ta osoba jest martwa.
a ja mam takie pytanie właśnie, bo jak ja biegałem po prawej stronie, to jak biegłem w dół, to w pewnym momencie trój, trzy osoby biegły w górę. To biegłeś chyba ty, Ewron, i z kim ty biegłeś wtedy w górę?
Ja z diabłem i z Nexem.
Ja tam mi...
A, czyli w trójkę biegliście w górę.
Y, tam jeszcze Yoshi, tam jeszcze Yoshi się przewin przewinął, ale Yoshi nie żyje.
Ale jeszcze go nie widziałem, jeszcze go nie widziałem.
Gdzie jeszcze wam się przewinął?
Ja go widzi...
Widziałem właśnie trzy osoby, które przebiegały w
Wiesz co? W... Ja go,
A, martwy jest.
górę.
ja go minąłem w komunikacji. Y, ta...
Dobra. To skoro...
I tam właśnie był Ewron i był diabeł.
Dobra, panowie, słuchajcie, to teraz... To teraz wychodzi na to, że skoro tam był Ewron i Diabeł i tylko Nexe się przyznaje, że tam był i również się przyznał Bladi, że tam był, to musi to być jeden z nich, co zamordował, bo e, nie wydaje mi się, że to jest Ewron.
No tak, ja ufam Ewronowi, natomiast nie ufam Nexe.
Również ufam Ewronowi.
Uważam, że mógł e, zabić diabeła.
No w sensie...
Jest presja, bo trzy
Nie wiem, no
Pięć
osoby już nie żyją.
ja skipuję, bo ja, no nie wiem, ja nikogo nie
sekund.
Ja skipuję jeszcze teraz, ale Nexe jesteś
widziałem.
Okej.
bardzo stinky dla mnie, bardzo stinky jesteś.
No.
Kurde,
I ty,
Tak, tak, tak.
ciężko.
ty Bladi zresztą też. Ty tak samo jak Nexe.
Coś tu capi.
Hmm.
No dobra, Szymek, Szymek jest clear w tym momencie.
Coś śmierdzi.
Mandzia Ewrona zabij. Kurde, nie. Bo jak zabiję teraz Mandzia, no to będzie ciężko. No nie wiem, wracam do Medbaya robić zadanie, które mam. No i pójdę po prostu na kamery, no nic innego tutaj nie zrobię. Tu, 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 tu. Dobra, Zaha się przeskanował. Czyli Zaha jest totalnie safe. Ale no nie powinienem chyba tutaj tak stać, tak mi się wydaje. W sensie mogę powiedzieć, nie, że Zaha jest czysty. No ale co w tym przypadku? Nie wiem, pójdę sobie do kamery. Tutaj może ktoś będzie. Nie, nie mogę tak klikać, bo mi się kill cooldown wtedy nie ładuje. Tu, tu, ru, tu, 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 tu. Tu, tu, ru, tu, ru, tu, tu. Za, za, zahaczaj, zahaczaj. Ale zrąbałem. Ale zrąbałem. Szymek, przepraszam. Szymek, przepraszam. Szymuś, przepraszam. Jezu, nie! Nie, najgorzej! Najgorzej widział go, nie! Jezu święty. <clears throat>
Od razu też zgłaszam
Okej.
Pepega!
się do powiedzenia. I Szymek widzę, że tu pierwszy zgłosił.
Aha.
No to mów, Szymek.
E, ja teraz właśnie wbiegałem przy alarmie do, e, do reaktora i widzę przy, po środku zaraz, przy tej, jak się klika te kafelki, widzę ciało Zachę.
Ale pepega.
Mogę coś powiedzieć?
Mhm.
No ja też bym chciał, no.
Mhm.
E, widziałem, jak Szymek ws- wskakuje do wentylacji. sto procent jest e, zdrajcą.
Szymek.
A, a ty, Bladi, zacząłeś biec w przeciwną stronę od reaktora, gdzie trzeba było naprawić.
No bo biegłem już do emergency meeting, żeby wezwać
Okej, dobra, ja nic nie mówię.
Ale czemu?
emergency.
Dołem? Tam jest dłuższa droga dołem. Czemu górą nie pobieg, nie chciałeś pobiec?
Nie da się wezwać, nie da się wezwać emergency, jak jest reaktor, Bladi.
Dlate... No wiem, no ale założyłem, że ludzie wyłączą i biegłem już nacisnąć przycisk.
Bo się minęliśmy prawie, że przy śmieciach na dole.
Szymek.
To tak
Szymek.
Szymek.
daleko byłeś bardzo.
E, Szymek wskoczył na moich oczach do wentylacji.
No ja nie wiem, ja biegłem górą.
Jestem stuprocentowo przekonany, że to jest on. E, Ewron, ja jestem przekonany, że ty jesteś niewinny, więc chciałbym, żebyś mi tutaj zaufał. I pytanie tylko, który jest drugim zdrajcą, Nexe czy Torek?
Bloody.
Ale...
Bloody.
Czekaj, czekaj, Bla...
Tak. I tutaj jest Stinky Cheese,
Nie, mi bardzo śmierdzi Bloody.
Ale Bladi śmierdzisz w tym momencie.
ponieważ...
Bardzo Bladi śmierdzi.
Panowie! Bladi, dlaczego ja jestem czysty według ciebie?
No, dlatego, że widziałem, jak strzelasz.
Dobra.
Gdzie? Z działka.
Z działka.
Dobra, jeżeli...
Mhm, okej.
A to nie mieliśmy wykorzystać tylko dla siebie tego?
No ale akurat przechodziłem i widziałem.
Nie, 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 to jeżeli, jeżeli Ewron wcześniej przyznawał, w, w sensie wspominał o tym.
I zresztą było powiedziane nawet, ale ja to widziałem przy okazji, bo akurat tam robiłem zadanie i akurat widziałem, jak Ewron strzelał. Dlatego uważam, że jest czysty. Poza tym widziałem, że robił zadanie i tak dalej.
A Nexe? Co tam Nexe u ciebie słychać?
No, witam, nie widziałem nikogo.
O, to jest kiepska sprawa, patrząc, że dwie osoby są martwe nowe.
I ja uważam, że skoro Nexe był podejrzany w pierwszej rundzie
Znaczy, nie, znaczy ja...
I są podejrzane w pierwszej rundzie. Był
i teraz troszeczkę
Znaczy...
podejrzany w pierwszej rundzie.
tak próbował niby bronić Szymka, że emergency nie powinienem iść, bo...
W sensie, no taka jest prawda, Bladi, no w momencie, kiedy widzisz, że ktoś skakuje do wentów, no i zaczynasz uciekać z drugiej strony, nagle zostaje znalezione ciało, no mi to śmierdzi strasznie, stary.
No wiem, ale no ktoś, ktoś... No ktoś generalnie... Mm.
No Bladi, mi tylko jedno nie pasuje, że ty uciekałeś od reaktora, kiedy trzeba tam było robić i uciekałeś jeszcze dolną drogą, gdzie jest dalej teoretycznie do meetingu i meetingu jeszcze nie możesz zrobić, jak jest reaktor.
Nie wiem, a Szymek coś ten...
Nie, ja bym zresztą chyba nie zatrzymał tego jak ten.
No tak, generalnie musimy teraz wyeliminować zdrajców.
E, re...
Szymek jest sto procent winny, więc prosiłbym wszystkich niewinnych o zagłosowanie na Szymka.
No... Nie ufam ci, Bladi.
Też nie ufam Bladiemu.
Nie ufam ci totalnie.
Bo teraz jakbyś, jeżeli Szymek jest niewinny,
Mhm.
No to koniec gry.
i ja Bladi, ty jesteś winny, to zostaje dwóch impostorów, to
No dobra, no
No to jest koniec gry wtedy.
jest koniec.
to w ten sposób, no to co ja wam mogę powiedzieć? No ja widziałem na własnych oczach, jak
Nie, masz mój głos.
Ja głosuję na Bladiego.
wskakiwał do tego.
Ja też.
Okej.
Za bardzo chcesz wyeliminować Szymka i nie wierzę, że
Dobra. Elo, esosito!
No może dlatego, że widziałem, jak
widziałeś jego went.
Dobrze.
wskakiwał do wentylacji.
Nie wierzę w to.
Dobrze!
Bożeż ty, naprawdę.
Koniec.
No, Bladi już i tak zostało przegłosowane, więc no hard feelings.
Koniec, koniec.
Przykro mi, że tak bardzo mi nie ufacie.
Zobaczymy, zobaczymy.
Mi też jest przykro, że chciałeś nas tak bardzo oszukać.
<laughs> Dobrze.
Ufam, ufam Torkowi ze śmieciami.
<laughs>
Znaczy, no, że przy śmieciach się minęliście.
Nie, no rozumiem, no. No rozumiem. Ale to może być F.
Ze śmieciami.
No cóż.
G G.
Niestety, Torek, niestety.
No cóż.
A przecież mówiłem, że Nexe...
Nie skakiwać do wentów.
No tak.
Co to za argument? Nie widziałem nikogo!
Torek w stu procentach przekonany, nie?
No ja...
Nie no,
No
Wygrali
Wygrali, skoczyliśmy w tym samym momencie, w tym samym momencie skoczyliśmy do wentu w ogóle z
Nie no, ale Nexe...
Tak,
Nexe.
Tak, Szymek był minimalnie później,
skoczyliśmy w tym samym...
Już byłem pogodzony z
Skoczyliśmy...
ale Nexe tym argumentem, Nexe tym argumentem, że Bladi właśnie, wiesz, był alarm, a on szedł
tym.
No bo mówiłem, że
Tak, ale Bladi,
emergency
trzeba nacisnąć przycisk.
serio?
No, Nexe ugrałeś to ty.
Torek wykierował.
No.
Ja sko...
Jeszcze tylko uśmiechnąłem.
Torek wykierował, no.
<laughs> Ja skoczyłem do Wenta.
Bladi wybiegł w drugą stronę, no.
No co, Torek kozak, Torek kery. Izak pięć
No, Torek,
Nie, wiecie co?
wszyscy.
zrobiłeś to.
Wiecie co? Byłem przekonany, że to jest Nexe i Bladi, ale wszyscy tak, a dobra, idziemy na Bladiego.
Rozegrałeś to.
Ej, ale
Wiesz, wiesz co,
No dobra, no
szczerze?
Uratowałeś Nexe dupę.
jak poszedł w drugą stronę, jak poszedł...
No, to strasznie.
Nie wiem, nie mam pojęcia, czemu nie zrobiłem nic podejrzanego.
Ale Nexe się obsrał w stu procentach, nie wiedział, co
Nic
Powiem...
powiedzieć
Ja nie
podejrzanego nie
i
wiem...
Bladi nie jest w drugą stronę
zrobiłem.
nagle ewron
od reaktora.
No ne...
powiedział, to jest Bladi, a nie Nexe.
No bo mówiłem ci czemu, że poszedłem nacisnąć
Ja ci powiem...
No ale nie można reaktora
przycisk.
Znaczy,
do...
Bladi?
zupełnie
No.
zwołać ciała, jak jest reaktor.
szczerze, ja, to był mój totalny fail.
No. No mów, Mandzio.
Mój totalny fail był w ten, w ten sposób, bo ja zabiłem Zachę w reaktorze i misklika odpaliłem tam sabotaż.
Ja, a ja chciałem, ja, ja Bladi całkowicie bym ci w to uwierzył, bo to było jedyne logiczne rozwiązanie, co ty zrobiłeś i ja powiedziałem, że o, bardzo dobrze, że idziesz właśnie po emergency meeting.
No, a natomiast wszyscy, dlaczego nie idę tego włączyć? No niech pomyślę, no.
Dobrze, moi drodzy, a więc to by było na tyle. Nie wiem, to była tak głupia gra. Życzę wam wszystkim miłego dnia, subskrybujcie kanał, wbijajcie na kanał, jestem znowu impostorem, ale to już w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!